Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Uczymy się Django. W poprzedniej części wykonaliśmy menu hamburgerowe, które jest w pełni działające i przystosowane do urządzeń mobilnych. Można sobie zerknąć, że tu wszystko ładnie tutaj działa. Jeżeli jeszcze tego nie widziałeś, nie widziałaś, to zapraszam Cię do nadrobienia tego i oglądnięcia w pierwszej kolejności właśnie poprzedniego filmu. Dzisiaj będziemy kontynuować nasze dzieło i dodamy do menu logo, gdzieś w tym miejscu, nazwę brandową, czyli nazwę naszej strony. Zmodyfikujemy czcionkę, może trochę zmodyfikujemy naszego hamburgera oraz dodamy elementy po prawej stronie, czyli w tym miejscu. Zmienimy również efekt po najechaniu myszką na poszczególne elementy. Jeżeli jesteś gotowy lub gotowa, to zaczynamy. Zanim przejdziemy dalej, taka mała prośba ode mnie. Pozwól mi się rozwijać i dodaj mi motywacji do dalszego tworzenia tego rodzaju poradników. Zostaw łapkę w górę lub w dół dla algorytmu YouTube'a. Będzie mi miło, jeżeli podzielisz się również komentarzem i swoją opinią na temat tego odcinka albo zaprezentowanego w ogóle rozwiązania. Jeżeli jednak nie chcesz przegapić kolejnych moich filmów, kliknij subskrybuj pod filmem, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Uwierz mi, że jest to dla mnie najlepsza motywacja do dalszej pracy i zachęta do dzielenia się wiedzą. Przejdźmy jednak teraz do dalszej rozbudowy naszego menu. W pierwszej kolejności stworzymy sobie folder image w folderze static, więc przechodzimy do Visual Studio Code. I w tym folderze tworzymy sobie kolejny folder na nasze zdjęcia. Teraz dla zachowania tej swojej pierwotnej hierarchii, czy mamy już to wszystko tak poukładane dosyć, dodajmy jeszcze jeden folder właśnie na nasze logo. Dałem to w liczbie mnogiej, bo będę chciał mieć też inne loga, zarówno dla motywu jasnego, jak i ciemnego. To jednak gdzieś tam w późniejszych odcinkach będziemy tworzyć. Oczywiście, jeżeli będzie taka wola z waszej strony. I wrzućmy sobie tutaj raz jakieś przykładowe logo. Zmienię sobie tylko nazwę, żeby wszystko było z małej litery. Dobrze, ja sobie tutaj wrzuciłem swoje logo. O, to takie przykładowe. Ono jest w formacie AVIF. Można jednak wrzucać tutaj PNG, SVG, aby tylko nie JPG, bo JPG nie obsługuje po prostu przeźroczystego tła. Więc byłoby to troszeczkę dziwne, jeżeli byśmy takie zdjęcie sobie tam wrzucili i ono by się po prostu odróżniało od pozostałej części naszej strony. Dobra, jak mamy już wgrane logo, to przechodzimy do naszego navbara i dodajemy sobie kolejnego diva, a w nim dodamy sobie ścieżkę do naszego logo oraz nazwę naszego brandu, naszej strony. Tag img, czyli image, to nic innego jak link do naszej grafiki. Odpowiada on właśnie za jej wczytanie i wyświetlenie na stronie. Ja podając adres grafiki użyłem tutaj dyrektywy static używanej w Django. Atrybut alt to co w tym miejscu. O, dobrze, teraz poprawiłem. Atrybut alt pozostawiłem pusty, aby został pominięty przez czytniki, gdyż dodałem tutaj tekst naszego brandu, czyli my site. Można tutaj dodać na przykład coś w stylu strona główna my site na przykład, aby była jednoznaczna informacja, gdzie prowadzi ta grafika, ale nie jest to akurat w tym przypadku wymagane. Aby nasze logo w ogóle zostało wyświetlone, to musimy na samej górze załadować wspomnianą dyrektywę static. W tym miejscu dodajemy sobie nawias klamrowy i wczytujemy dyrektywę static. Ten zapis mówi, że my chcemy używać w tym właśnie szablonie JavaScriptu, plików CSS, wszystkiego, co jest związane właśnie z folderem static, również zdjęć. I dlatego też załadujmy tutaj na stronie takiego pomocnika do ich obsługi. O plikach i tworzeniu folderu static i jego konfiguracji mówiłem w piątej części z serii Uczymy się Django. Jeżeli nie oglądałeś, nie oglądałaś właśnie tego odcinka, również zachęcam Cię do zerknięcia i cofnięcia się troszeczkę do tego filmu. Dobrze, teraz jak przyjdziemy sobie na stronę, to zobaczymy, że nasze logo jest nieprzeciętnie duże i tym musimy zająć się w pierwszej kolejności. Dzieje się tak, gdyż wgrałem bardzo duże zdjęcie, ale uczyniłem to z zamysłem, aby pokazać, jak można sobie poradzić z tego rodzaju problemem. Oczywiście można wgrać już tutaj gotową, dostosowaną grafikę mniejszego rozmiaru i o odpowiedniej wielkości. Takie podejście z pewnością rozwiąże sytuację, Ale ja przy okazji będę chciał wprowadzić jeszcze tutaj kilka innych modyfikacji. Dobrze, przejdźmy w takim układzie do pliku CSS i dodajmy tutaj nową klasę. Ja jednak zanim to uczynię, napiję się kawki, aby dodać sobie troszeczkę energii. No i możemy już przystąpić do działania. Dajmy sobie tu tylko jeszcze komentarz. OK, i możemy pisać. Naszą klasę nazwijmy MyLogo. Dobrze, podając tylko dwa jak gdyby argumenty, wysokość i szerokość. Taki zapis pozwoli nam na automatyczną szerokość oraz wysokość wynoszącą 35 pikseli. Dobrze, żeby to wszystko zaczęło działać, musimy oczywiście dodać tą klasę do naszego loga. I dodajmy sobie to tu w tym miejscu. Dodajemy naszą klasę MyLogo. OK. Przechodzimy na naszą stronę. Na razie wyłączymy tryb deweloperski i możemy sobie zobaczyć, że po odświeżeniu nasze logo zaczyna wyglądać całkiem przyzwoicie. Dodajmy jednak do niego takie pewne efekty, że jak najedziemy na niego myszką, aby coś się z nim działo, żeby zmieniał w pewien sposób swój kolor, tak? Dlatego też przechodzimy ponownie do pliku CSS i tutaj dopiszmy sobie do naszego loga taki argument jak hover, a w nim filter. Oczywiście trzeba zakończyć to średnikiem. Ten hover oczywiście odpowiada za najechanie myszką. Jak przejdziemy teraz sobie na stronę, odświeżymy, to widzimy, że nasze logo po najechaniu zmienia kolor, staje się takie ciemniejsze. Oczywiście możemy tutaj dodać różne efekty. Możemy po najechaniu sprawić, żeby to logo się powiększało, zmieniało kolor całkowicie. Można tu sobie poćwiczyć różnego rodzaju działania w pliku CSS. Dobrze, teraz dodajmy sobie do naszego loga i napisu brandowego link, który będzie sprawiał, że po naciśnięciu na to logo lub napis naszej strony będziemy przechodzić na stronę główną. Jest to takie standardowe działanie, można to spotkać na wielu stronach. W tym celu umieśćmy całość naszego loga w tagu A, który odpowiada właśnie za linki. I od razu dodajmy tutaj klasę navbar brand i link do strony głównej.
Dobrze. Jak nie wiesz, skąd się wziął właśnie taki link, to też wszystko to pokazywałem w poprzednich lekcjach, w poprzednich odcinkach z cyklu Uczymy się Django, więc na pewno znajdziesz taki odcinek. Całość oczywiście tutaj zamykamy za naszym napisem, brandem, żeby również objąć tym linkiem także i ten napis. Dobrze, to wszystko powinno już tu nam działać. Teraz zajmijmy się czcionką, bo jak zerkniemy sobie na naszą stronę, odświeżymy, mamy tutaj błąd i już tu widzę przede wszystkim błąd w napisie class i więc go tu już poprawiłem i widzę, że jest problem z adresem naszej strony. Zapomniałem właśnie o tym odstępie, tutaj musi być spacja, aby wszystko nam tu działało. I teraz jak już przejdziemy na stronę główną, odświeżymy, widzimy, że dodało nam tą klasę navbar, już się zmienił troszeczkę ten napis od ostatniego razu i całość stało się linkiem. Widzimy, że już jest ta łapcia, która daje nam możliwość kliknięcia i kliknięcie powoduje przeniesienie na stronę główną. Jak sobie przejdziemy na przykład do kontaktu i klikniemy, to wracamy na stronę główną. Dobrze, i teraz zajmiemy się naszą czcionką, abyśmy ją troszeczkę zmodyfikowali, bo ta czcionka, która jest obecnie na stronie, troszeczkę mi nie odpowiada. Jak dodać taką sobie czcionkę, jak do tego wszystkiego dokonać, opowiadałem w piątym odcinku właśnie z serii Uczymy się Django, więc nie będę tego powtarzał. Zaznaczę tylko, że umieszczę to w bloku extra CSS, który muszę dodać również do base. Dodaję to w pliku navbar, a nie jak wcześniej w pliku base, gdyż chcę zastosować tą czcionkę tylko do nawigacji i to pozwoli mi na nadpisanie właśnie czcionki. Aby wszystko oczywiście działało, to trzeba to również tutaj załadować, tak jak pokazałem. Samo załadowanie czcionki nie wystarczy, więc musimy stworzyć sobie klasę w pliku CSS wraz z efektem najechania myszką. Nazwijmy sobie tą klasę brand font.
Tu tylko mogę zaznaczyć, że w przypadku Sass, gdzie może będziemy to później używać, czy SCSS, będzie to troszeczkę inaczej wyglądało. Ten po prostu zapis tam się wykonuje troszeczkę inaczej. Dobrze, teraz dodajmy sobie naszą nową klasę i nową czcionkę do napisu MySite. Przechodzimy do navbara i w tym miejscu dodajmy sobie klasę. I to był brand font. Możemy tutaj jeszcze dodać sobie na przykład padding startowy, żeby rozdzielić logo i napis, oraz możemy dodać do naszego linku wyrównanie od góry i od dołu, dopisując flex align items center. I teraz już jak sobie przejdziemy na stronę, odświeżymy, widzimy, że się nam zmieniła czcionka, że mamy ten padding pomiędzy logiem a naszym napisem, czyli się troszeczkę rozdzieliły dwa elementy i mamy wyrównanie na środku. Mamy też efekt po najechaniu myszką na nasz napis. Dobrze, teraz byśmy się zajęli poprawą troszeczkę naszego głównego menu, tak żeby dodać też tutaj nową czcionkę. Dodajmy to, pewnie dodamy tą samą i też taki efekt po najechaniu na te elementy, żeby był troszeczkę lepiej widzialny. Przechodzimy do naszego pliku style. Dodajmy sobie tutaj nową klasę menu font. Dla przyspieszenia odcinku zrobiłem to poza nagraniem. Dodaliśmy tą samą czcionkę, troszeczkę inny kolor i efekt najechania, troszkę inne też wymiary. Teraz, żeby wszystko zadziałało, musimy tutaj sobie przejść do naszego pliku navbar i dopisać naszą nową klasę do naszego menu, aby zaczęło to wszystko funkcjonować i stylizować nasze menu. Z uwagi na fakt, że chcę, aby to obowiązywało dla całego menu, to tą klasę menu font dopiszę do tagu nav, właśnie tu w to miejsce.
Oczywiście czcionka, którą daliśmy to miejsce dla całego menu, ona będzie nadpisywana w przypadku właśnie loga, bo ona ma troszeczkę inne właściwości. Sami zobaczycie, że za chwilkę po odświeżeniu strony MySite będzie miał inną grubość, a menu to główne będzie miało inną. I możemy właśnie to sobie sprawdzić, przechodząc na stronę główną i odświeżając stronę. Widzimy, że mamy tu troszeczkę inną wielkość, mamy inny też efekt, mamy powiększenie tego. Tu tego powiększenia już nie ma i mamy efekt po najechaniu na poszczególne elementy menu. Teraz wygląda to już całkiem sympatycznie. I jeszcze tylko taka drobna poprawka co do wielkości czcionki, ale to już nie będziemy tego stylizować za pomocą CSS-u, tylko za pomocą klas Bootstrapa. I tutaj dopiszmy sobie FS4 dla naszego brandu i dla całości FS5. Teraz jak zerkniemy na naszą stronę, to widzimy, że wygląda to o wiele lepiej. Jedyne co widzimy, to że nasze menu nie znajduje się na środku, ale jak już wspomniałem w poprzedniej części, dzieje się tak z powodu ustawienia klasy MXAuto. Już to pokazuję. O, tu mamy ustawioną klasę MXAuto. Ona ustawia automatycznie marginesy zarówno od prawej, jak i lewej strony. Z uwagi natomiast, że z lewej teraz mamy logo i napis, to dopiero od tego miejsca, od końca tej klasy, od końca tego divu dla loga i właśnie dla nazwy brandowej, tu w tym miejscu, to dopiero odtąd liczy swój zasięg i ustala te marginesy. Dlatego też ten napis troszeczkę się nam przesunął bardziej w prawą stronę. Jak dodamy sobie elementy po prawej stronie, czyli menu użytkownika, to to się troszeczkę wyrówna i przesunie. Oczywiście może zdarzyć się tak, że nie wyrówna nam się idealnie i nie wycentruje tego na sam środek, dlatego też ta klasa nie zawsze się tutaj sprawdzi. Miejcie to po prostu na uwadze, że nie zawsze ona jest dobrym rozwiązaniem. Ja będę tam chciał dodać zarówno menu użytkownika, jak i później zmianę koloru, czyli motywu z naszej strony, może jeszcze tłumaczenie, dlatego też pozostawiam sobie tą klasę, bo mi się najprawdopodobniej wszystko wycentruje idealnie. Dobrze, nie przedłużając już tego odcinka, bo i tak będzie dosyć długi, na tym sobie zakończymy, a pozostałą część, czyli menu użytkownika, dodamy sobie w kolejnym odcinku, na którego już teraz zapraszam. Do zobaczenia, pa pa!